Sawadika, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Ci proste danie, jakim będzie curry z kaczką i ananasem. Będzie kremowo, będzie pikantnie, będzie chrupiąco. Oglądaj dalej. Kroimy szalotkę w grubszą kostkę. Tu mamy już tłuszcz roślinny. Rozpracowujemy go po całym woku i niech się grzeje. Wok już świetnie rozgrzany. Dorzucamy sobie pokrojone udka z kaczki, po prostu w taką większą kostkę. Na mocnym ogniu. Nie ruszamy, niech się ładnie przesmaży, nie majtamy tym od razu. Kaczka lekko się już przesmażyła, dorzucamy szalotkę. Dajemy teraz pasty z czerwonego curry do przesmażenia. No i zaraz całe aromaty. Uważaj teraz, nie nachylaj się nad wokiem, bo to pachnie po prostu, twoje kubki eksplodują. Pasta nam się świetnie przesmażyła, aromaty już się uwydatniły. Czas, żeby dolać mleka kokosowego. I gotujemy je teraz mocno, aż tłuszcz się oddzieli. Taką koncentrację mleka kokosowego teraz zrobimy. A już to zaczyna pięknie wyglądać. Robi się kolor od czerwonego curry. Pachnie obłędnie już. I widzisz, tutaj z mleka już się zaczął wytrącać właśnie tłuszczyk. To taki efekt chodzi. Już jest to bardzo mocno skoncentrowane. Widzisz, jest to mega gęste. I teraz doprawiamy sosem rybnym, odrobiną cukru brązowego. Ok. Dolewamy bulionu, nie za dużo, tak żeby nie powstała zupa. Jeszcze odrobina, musi nam się to chwilę pogotować, kaczka musi dojść, ona się powinna gotować za jakieś piętnaście minut, więc jeszcze moment, ale nie dolewaj bulionu za dużo, tak żeby później nie była zupa, tylko gęsty, kremowy, pyszny sosik. No i teraz na koniec dodajemy ananasa. No i curry z kaczką i ananasem już gotowe. Gotowało się około pół godziny, no po prostu musi kaczka zmięknąć. I nakładamy sobie pyszne, kremowe curry. Możesz to wydać na przykład z makaronem ryżowym albo z ryżem. Dodajemy na górę trochę chrupiących kiełków fasolki mung. No i oczywiście kolendra, której nie mogło tutaj zabraknąć. Pięknie aromatycznie pachnie, cudownie wygląda, a jak smakuje. Mm. Super rozgrzewająca, mięciutka kaczuszka. Czego chcieć więcej, kremowa konsystencja. Po prostu musisz to zrobić u siebie. Daj znać w komentarzu, jak Ci wyszło, jaki masz sposób na swoje curry, albo z czym lubisz się przygotowywać. Kliknij suba, kliknij lajka, jak podobał Ci się odcinek i do zobaczenia do następnego przepisu. Trzymaj się, cześć! Inny tajski przepis. Kliknij obok.